Siemano kolano, tutaj Wojan Team i podobno na naszym świecie pojawił się ogromny potwór. Oh my god, to on! Musimy teraz szybciutko od niego uciekać, wziąć broń i do niego strzelać, żeby go pokonać. Pokonam go, pokonam. O nie, bananie, uciekaj od niego! To, aaa, lawa, lawa! Trzymajcie się, lawę zrobił, lawę zrobił, ja ledwo żyję, ledwo żyję, muszę uciekać, muszę szybko uciekać, muszę szybko uciekać, mam pół H P, mam pół H P, on mnie tutaj goni.
O! O, Wojtek, cześć!
Tak. O, siema, ptyś, to ty, słuchaj.
Co ty tu robisz?
Obił mnie od lawy, mam naprawdę mega mało H P. I U F O jeszcze atakuje. Dobra, musi...
Strzelaj do niego, jak ile sił masz w nogach. I w rękach w sumie bardziej.
Będę próbował do niego strzelać, tylko póki co to pierwsze co muszę przeżyć, a on jest naprawdę bardzo silny, więc spróbuję uciec tutaj.
O nie! On mnie goni!
O nie, ptyś, uważaj! On wezwał pociąg do ciebie.
Błyskawica, jakaś błyskawica!
Dobra, uciekam od niego.
Ojejku, dobra.
Widzowie, to jest naprawdę mega poważny potwór, nie wiem, czy my damy radę go pokonać.
Schowałem się gdzieś.
Dobra, będę do niego strzelał. Patrzcie, strzelam do niego! Haha, masz za swoje, potworze!
Strzelaj do niego, strzelaj do niego.
O nie, kolejny pociąg tam strzelił.
O nie, padłem!
Ptyś, on ci rozwalił!
Rozwalił mnie, no ja nie mogę.
Nie, najgorzej, ty, jakim cudem on ten pociąg zrobił taki ogromny? Dobra, trzeba do niego koniecznie strzelać, naprawdę, dobra, strzelam do niego, strzelam.
Widzę ciebie z góry, Wojtek.
O stary, tylko żeby on do mnie nie szedł teraz, bo zobacz, jakie ja mam małe H P. Mamy nowe produkty na Wojan Shop, jest to bidon oraz śniadaniówka. Bidon posiada niesamowity wzór, ale oprócz tego również kozacką funkcjonalność, która pozwala wam otworzyć go jednym kliknięciem. Patrzcie na to. Klik i możecie już z niego korzystać. Dzięki temu ta przekozacka technologia pozwala wam zawsze zachować otwór do picia w czystości. A zamknięcie bidonu jest tak samo proste jak jego otwarcie. Wystarczy tylko zrobić tak. Proste! W środku bidona znajduje się słomka, która ułatwi wam dostęp do picia nawet jeżeli macie go naprawdę mało. Nowy produkt to również śniadaniówka, którą możecie schować swoje ulubione jedzenie i zabrać na przykład do szkoły, na piknik czy gdziekolwiek tylko chcecie. Ma naprawdę sporo miejsca, jest łatwa do czyszczenia, można ją myć spokojnie w zmywarce i proste zamknięcie. Proste i szczelne, ponieważ naprawdę nie puszcza. Te dwa produkty są dostępne w zestawie w promocyjnej cenie. Także wejdźcie na wojanshop kropka p l i sprawdźcie. Ty teraz mnie oglądasz?
Ale zobacz, jaki on jest ogromny w ogóle. On jest taki mega duży.
Jest, jest, naprawdę. U F O znowu teraz leci, ale patrz, ja do niego strzelam, a te ciosy nic mu nie robią.
Okej, uważaj.
O, po sześć H P mu tylko zabieram, no nie mogę go trafić w ogóle, czekajcie.
Bardzo mało.
Spróbuj tu. W ogóle widzowie, jestem Smurfcatem, jak widzicie. Jestem Smurfcat, bo jesteśmy w teamie Smurfcatów. Smurfcat, wszyscy poszukują teraz Smurfcata na świecie i my też. A my tak naprawdę po prostu to my jesteśmy Smurfcatem, co nie? Ale mam mega słabą broń, ona naprawdę... Ej, o co jest? On rozwalił cały ten budynek! Ja nie mogę, trzeba teraz naprawdę uważać. Ile zostało osób? Niewiele. Niewiele, o nie, on idzie w moją stronę. Ja się schowam spokojnie w tym domku i tutaj będę do, go o, strzelał. O nie, pół H P mu zostało tylko, pół H P. Pół H P i go rozwalimy. Nie, on tutaj idzie. On tutaj idzie.
Dobra, co się dzieje? On jest naprawdę potężny. Nie, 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 musimy go rozwalić. Ptyś, jak myślisz, myślisz, damy radę go rozwalić?
No, mam nadzieję, że ci się uda. No ja już niestety ci nie pomogę, ale za to mam lepszą broń w następnej rundzie.
O nie. <gasps> Ojejku, tam był pociąg! Pociąg zaatakował nas!
No ale faktycznie widziałem, jak pojechał.
O, o nie, lightning. Czyli teraz ym, pije jakiś ten, wiesz, walnięcie pioruna.
Lawa, uważaj, lawa, lawa może być zaraz.
Co będzie?
Pod, podłoga to lawa jest, podłoga to lawa.
A, podłoga lawa!
<laughs> Uciekaj!
Jest! Wszedłem! Wszedłem, jestem bezpieczny.
Okej, U F O teraz.
Ja nie mogę. Ej, mam już mega mało H P, naprawdę. Jestem na hita, że tak powiem, już naprawdę.
Kurczę, Wojtek, ale dasz radę.
Muszę go teraz obić jak najwięcej. Lightning znowu. Muszę uważać na tą podłogę to lawa, bo to e, jeszcze raz mnie zaatakuje i jest po mnie. Dobra, czy ja go tam trafię?
Pociąg jedzie.
Nie mogę go już trafiać, słuchaj. Okej, w ten sposób spróbuję go trafiać.
U, okej.
O lol, o lol, o lol. Ile jest y, osób, które przeżyły? Jest nas już tylko cztery!
Cztery, cztery.
Musimy go strzelać. Kiedy będzie podłoga to lawa? Powiedz, jak będzie.
O, jeszcze nie ma. Ja ci powiem, ja ci powiem, dobra?
A, spadłem poza świat!
No ja, Wojtek!
Ja nie wiem, jak to się stało. Ale dobra, widzowie, jeszcze nie wychodźcie, ponieważ zarobimy odpowiednią ilość pieniędzy, żeby kupić sobie lepszą broń.
O.
Więc patrzcie, możemy kupić na przykład łuk sobie kozacki, a po łuku...
Ja już mam kupiony łuk.
O, już masz łuk, dobra. Po łuku można jakąś bagietę?
No.
Co to jest? To jest jakaś bagieta.
To jest croissant.
Można wybrać również sobie jakąś mega mocną moc, więc weźmy sobie od razu taki power, ok, auto sort, dobrze. Mm, I weźmy sobie tutaj, możemy jakieś levele, jak będziemy mieć wyższy level, to odblokujemy sobie kolejne mm, poziomy, w których będziemy mogli wydropić lepsze jeszcze rzeczy. Mam tu również monety, które kupuję za tysiąc czterysta robuxów, żeby kupić lepszą broń niż to, co było wcześniej, bo to, co było wcześniej, było fatalne. E, co to jest? Fly in hot air balloon in the lobby? O lol, można latać w lobby. Dobra, kupuję to, kupuję to, kupuję to, kupuję to, kupuję to, kupuję wszystkie bronie! I patrz na to! Co jest? Ej, już więcej nie mogę, nie wierzę.
Co ty będziesz miał za broń?
Ej, będę miał jakiś pistolecik śmieszny, ale to jeszcze jest za mało.
Okej.
Słuchaj, wydaję pięć tysięcy robuxów w tym momencie, widzowie, żeby kupić sobie trzysta tysięcy monet.
O ja.
Czy wy widzicie tą sumę? Tak, właśnie tak, okej, i zarobiliśmy osiemset monet. No, to byśmy za dużo za to nie kupili.
Wojtek, zaraz jest głosowanie i nowa mapa.
Tak, nowa mapa, my kupujemy nową broń. Kaczuszkę mam jakąś śmieszną, dobra.
<laughs> Będziesz kaczuszkami strzelał, to to niezła broń.
Wow, mam jakąś bazukę.
<laughs>
Dobra, biorę, biorę tą bazukę w takim razie i mamy do zakręcenia jeszcze spina w takim razie, więc zakręćmy sobie szybciutko, ale co tutaj mamy?
Teraz ja będę bossem.
Kill the God, właśnie. tysiąc pięćset expa dostałem, więc całkiem śmiesznie. Jeszcze raz możemy sobie zakręcić. O, kręconko, co dostaniemy? Okej. E, plus one anti-gravity. Okej, czyli możemy antygrawitację zrobić. Niech nas wybierze, proszę, niech nas wybierze!
O, ja będę, ja będę, ja będę, ja będę.
Wojan Team, Ptyś! Prawie Ptyś był!
Prawie ja, no nie.
Ej, Ptyś, jakbyś był, to ja bym cię wtedy rozwalał tą swoją bronią, którą kupiłem za milion pieniędzy.
Tak blisko. Nie ma opcji, nie ma opcji.
Ej, zobacz, on już ma sto cztery killi, siedem godwinów, czyli jest naprawdę bardzo dobrze.
Patrz, jak się przemienia.
szesnaście godzin grał w tą grę?
szesnaście godzin w tą grę.
On ma mega mocne staty, ja od niego uciekam, ale mam na szczęście bazukę, więc tą bazukę spróbuję go rozwalić.
Ja.
Patrz, patrz. Dobra, jest tam, jest tam.
O, oznaczył mnie chyba.
Idę do niego, nie wiem co... Ej, mnie też oznaczył.
On wie dokładnie, gdzie teraz wszyscy są.
Ma radar.
On grał szesnaście godzin w tą grę, więc ja się nie dziwię. Dobra, patrzcie teraz na to. Tyk. Ole, pięćdziesiąt dwa! Ty, to strzela naprawdę dużo. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa. Dobrze, już nie po sześć, tak jak wcześniej, tylko pięćdziesiąt dwa. Ty, widać, nikt go nie strzela.
No to dużo dostaję już.
O co chodzi? Czemu nikt go nie strzela?
No bo jest daleko.
Dobra, Acid Rain.
Strzelam do niego.
O, musisz uciekać od tego toksycznego e, deszczu.
Uciekam, uciekam, dobra, uciekam, uciekam, spoko.
Dobra, a ja wchodzę na to drzewo i z, z drzewa go będę strzelał. Patrz to. Czy on mnie będzie chciał e, dogonić tutaj?
Okej, dobra.
Dobra, obijamy go, obijamy.
Jakaś kapibara lata.
Jest git. Musimy go tylko, wiesz, zniszczyć. Dron, a... Dragon attack? Co to znaczy dragon? A, to jest smok!
O, tak smoka, taki smok leci.
Uciekam!
Gdzie jest ten smok?
Smurfcat! Uciekaj, Smurfcacie! Jesteś zagrożeniem!
<laughs> Uważaj.
Jestem Smurfcatem, widzowie! Wszyscy się boją mnie jako Smurfcata. <laughs> Dobra, chodźmy sobie teraz tutaj na górę.
Okej, ja do niego... O nie, o nie, nie, nie. To jest...
Meteor? Co jest? Co to było? To był ten smok?
Ej, to ja padam, bo to mnie smok zaatakował.
Co to jest? Też padam! Ten smok mnie rozwala, oni są za mocni!
Ej, mnie też rozwala, co jest? Do wody, do wody, do wody, jestem w wodzie, dobra.
Ej, nie pokonamy go nigdy, słuchaj, on jest za duży!
Ej, no! Nie ma opcji, pokona mnie.
Pokonał już cię? O nie, kolejny meteor.
No bo to smok mnie... Nie ma, niesamowite.
Ja się chowam za drzewem. O nie, co jest, no? Co jest grane? Smok mnie zaatakował znowu. Mam zero H P, zero H P. Nie, ginę. Ginę. Proszę. Level up, tier jeden. Dobra, kupuję to. Buy item, nie wiem, co to mi dało. A czy to mi da H P jakieś? Nie, chyba mi nie dało żadnego H P. You have unlocked rare pet. Dobra, dostałem jakiegoś rare peta. Jeszcze level up mogę do, do dodatkowo kupić. Nie, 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 nie. Dobra, zginąłem, stary. Zginąłem, bo tutaj zaczęło się palić pode mną.
Ja nie mogę, no.
A on był naprawdę bardzo silny, ale słuchajcie, kupuję level up. Za level upy mamy jakieś karty, z których możemy dostać... <gasps> Jakiś śnieg dostałem, śniegową kartę. Tutaj mamy jeszcze jakąś kartę. O, co to będzie? U F O! Przyleci U F O i, U F O i wszystkich rozwali, właśnie tak. I jeszcze to. Dobra, co to za karta kolejna? Bowling? Okej, o co tutaj chodzi?
To kręgle takie? Chyba kręgle, nie? To będą.
Można, tak, tak, można kolejny level up zrobić, to zróbmy. I za ósmy level będę mógł kupić kolejną jakąś podejrzaną kartę. Więc weźmy sobie kolejny level up, uwaga.
Wow, to masz level już duży, ja mam dopiero trzeci.
Tak. I patrz, otwieram właśnie fioletową kartę, co dostanę z niej?
Dawaj, otwieraj.
Tsunami!
Co? Tsunami w Robloxie będzie?
Będę miał tsunami!
<laughs> Fajnie, dobra, nieźle.
Ale mocne, dobra, sprawdzimy, jak to będzie działało i zobaczymy. A tam patrz, tam dalej walczą, teraz czekamy tylko na to, aż my będziemy wielkim bossem Smurfcatem, <laughs> hahaha.
Cały czas tam jest walka, no. Tak.
Okej, teraz musimy nie wybrać, ponieważ mam pięćdziesiąt sześć procent szans!
I co? I kto będzie? Jesteś ty!
Tojc!
O nie!
Jestem! Zmienię się!
Najgorzej!
Będę giga Smurfcatem, ogromny, patrz to!
No nie, no co ty?
Oh my god!
Widzę właśnie, o kurcze!
Jaki ogromny Smurfcat potężny!
Ej, jesteś giga wielki. No.
Dobra! Bierzemy supernową teraz.
O kurcze.
Czekaj, kto mi tutaj strzela? Dobra, strzeli, strzelamy go.
<laughs> Rzucam ciebie krosantami.
Jak, jak, jak strzelić tą supernową? O, ho, ho, ho!
Wow, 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 co to, co, co to jest?
Rozwaliłem typka całego tutaj. I teraz tsunami.
O nie, ty masz jakieś tutaj pole sił, siłowe.
Pa, tsunami robię.
Nie, nie robię, nie robię, nie, to jest to ja, to jest
Bum! Robię tsunami, niszczę was!
ja. Ej, dobra, ej, całe szczęście uniknąłem tego tsunami.
Ale potężne. Teraz co? Teraz U F O trzeba zrobić. O, patrz!
Nie, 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 nie.
Wciągnąłem go! U F O go wciągnęło! <laughs>
Oj, jestem przed tobą, nie rób nic, proszę, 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 nie rób nic.
Tak? Nic? O, pum!
Nie, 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 nie. Uniknąłem.
Widziałeś, jak to tam zrobiłem?
No.
Dobrze. Dobra, co my tutaj jeszcze możemy zrobić? Jeszcze tego zaatakujemy. Dobra, tam zaatakujemy tego lamusa. Tutaj zaatakujemy kolejnego lamusa.
O kurczę, czekaj, ja tutaj muszę tutaj podejść jakoś tak taktycznie.
Bum! Leci kula kręgli! Rozwala was! Ale was wszystkich tam cisnę, słuchajcie. Lightning, tego gostka lightning zrobię. Bum! No nie, chyba nie dostał. O, dobra, może trochę jednak dostał. I teraz kula jeszcze w niego! Aj, nie trafił niestety kulą, ale jeszcze raz lightning, będzie dobrze, jak go trafię.
Ale to jest ogromny tutaj teraz, ja nie mogę.
Dobrze. I słuchajcie, bo on mnie już denerwuje, on tutaj naprawdę mocno we mnie strzela, wjeżdża, więc ja wjeżdżam w niego tsunami! Ogromne tsunami rozwala system i teraz czas na U F O.
O kurczę.
Kto mnie tutaj najbardziej klepie? Ten tutaj ziomal mnie tutaj najbardziej klepie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu U F O! Aaaa, nie złapałem go niestety. Ej, oni, by, oni mnie zaraz rozwalą. Dobra, muszę szybko tutaj strzelić.
No, padniesz zaraz, padniesz zaraz.
Muszę tutaj szybko strzelić, dobra. I teraz muszę szybko ich tutaj rozwalić. Dobra, niech to rozwali ich.
No jak teraz?
Pięknie! Nie wiem, czy rozwaliłem go, ale kolejnego muszę rozwalić jakiegoś tutaj. Dobra, tego. Dobra, dobra, dobra.
Tylko nie mnie, tylko nie mnie, tylko nie mnie, tylko nie mnie.
Jeszcze jedno bowling. Bowling, właśnie tak. Tamtego ziomala. Tego! Iść, pięknie.
Wojtek, jak się czuje, że dostajesz z croissanta w plecy?
Nie wiem, nie wiem, stary. Nie jest kolorowo ogólnie. O cię kręcę. Co ja tutaj robię? Ja nie wiem, co ja tutaj robię, dobra.
Wojcik, chyba padasz za niedługo.
No właśnie, rage, muszę, muszę się zdenerwować. Muszę się zdenerwować i rozwalić wszystkich. Dobra.
Nie, nie, ty, ty się nie denerwuj.
Tego tutaj. Tego tutaj. Dobrze, ale go trafiłem.
Się nie denerwuj.
I jeszcze tutaj. Dobrze. Muszę mieć combo, muszę mieć combo i go rozwalić. Dobra, jeszcze jedno lightning. O cię kręcę, no już prawie go tutaj miałem. Dobra, rage. Tego. O, dobrze, dobrze, dobrze. O, ale strzelam w niego, ale za wolno, za wolno. Ja muszę dobrze to wycelować, oni mnie zaraz rozwalą. Dobra, patrzcie to, robię tsunami, oni, oni tam nigdzie nie uciekną już. Patrz to, właśnie tak.
Stój, zrobi tsunami, no nie.
Ale to zrobiłem.
Oj, ty, ty masz mało H P, zaraz padniesz.
Dobrze. Mam mało, to prawda, ale jeszcze, jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Jest, dobra, rozwalony. Kto mnie tutaj jeszcze strzela? Tam mnie jakiś strzela, tutaj, tutaj mnie jakiś strzela. A ty, U F O ci dam. Dobra, patrz. Kula kręgli, dobra.
Nie ma możliwości.
Kopnięcie nie. Co tutaj jeszcze może być?
Co ty mi robisz?
Earthquake. Dobra. Earthquake!
Nie, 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 nie.
Boom!
Nie ma opcji.
Kopnięcie!
Nie!
Boom! Nie, bo zaraz zginę, zaraz zginę. Muszę teraz...
Padasz teraz, padasz teraz.
Muszę kogoś rozwalić jeszcze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, rozwaliłem jednego, dobra, i teraz tutaj.
Nie, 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 to jest koniec, Wojtek, to jest twój koniec, to jest twój koniec.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie, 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 jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec. Jeszcze chwilkę. Uwaga. Patrz, jakie tsunami robię!
No nie!
Rozwala każdego! Jeszcze wyjadę tutaj kulą kręgli. Nie trafiłem niestety, ale U F O go wciągnie.
Wojtek, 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 za tobą jest taki...
Pięknie! Aj, nie wciągnęło, nie wciągnęło. Dobra, już prawie tutaj.
Ojej, oj.
Nie. Nie, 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 nie.
Jeszcze pięć osób masz do pokonania.
Pięć jeszcze typa, ja jestem mega słabiak w takim razie.
Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, strzela ci ołówkami. I tutaj jeszcze jeden ma mało H P.
Dobra, dobra, tam próbuję, tam próbuję. Nie wiem, zobaczymy, co to da.
Dawaj.
Słuchaj, jest giga przypał, ja myślałem, że ta supernowa będzie coś dawała, a ona jest mega wolna, nie mogę jej nawet tutaj strzelić nic. Dobra, lightning?
Oj, uważaj.
Nie. Ja mogę użyć, ja mogę tego użyć, dobra.
Jesteśmy w trzech jesteśmy.
Dobrze, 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 ale trafiłem lamusa, dobra.
Zablokowałeś go.
Jeszcze tego, U F O.
A to jest twój koniec, to jest twój koniec teraz.
Pyk. Nie, już mam tak mało H P. Tsunami jeszcze ostateczne.
Padasz, padasz, padasz.
Tsunami! Tsunami, nie!
Jest! Udało się!
Pokonali mnie, ale powiem wam, naprawdę jest ciężko, jak ten potwór.
Wow.
Szczerze, ten power supernowa jest totalnie słabiackie, bo to się ładowało chyba z pięć minut, no.
Wow.
Okej, kogo teraz wybierze? Gramy tak w ogóle w chowanego w tym momencie, więc to śmiesznie. Ej, co to za...
Kapibara?
Prawie ja byłem! Smurfcat prawie był, niestety.
No ja.
Co, czy to jest naprawdę kapibara?
To jest kapibara.
Oh my god!
No, <laughs> faktycznie kapibara wielka.
To jest ogromna kapibara, która nas teraz będzie musiała znaleźć, ponieważ gramy w inny tryb, jest to hide and seek.
Ej, faktycznie.
Musimy po prostu się ukryć i mamy do wykorzystania jakieś tutaj na przykład podskoki.
Dobra, musimy chować, chować się.
Patrzcie, wyżej teraz ska- skaczemy. Eś! I możemy schować się na przykład tutaj, patrz. Elo! Dobra, i spróbujmy wejść tutaj na dach.
Młotek jakiś atakuje, uważaj.
O nie, tam już się do, nie dostanę. Znaczy ja to mogę jeszcze raz użyć, dobra.
Uważaj, tu nie wejdę.
Cyk. No nie, nie mogę tego użyć. Cyk, cyk, jak to użyć? Już mam chyba odpoczynek, już nie mogę. Dobra, schowałem się i patrz.
Poczynek.
Toy Hammer! O! Patrz, jaka ogromna kapibara!
No, uważaj, bo oni tam... Ej, ja uciekam od niej jak najdalej, nie?
Oh my god! Widziałeś? Potężna kapibara?
No, ja cały czas widzę ją, ale jestem, jestem bardzo daleko, żeby mi nic nie zrobiła.
Ja się też schowałem, no bo gramy w chowanego, kapibara musi nas znaleźć w ciągu kilku tam chwil. Pytanie, czy nas znajdzie. O, ja, ja nie mogę, ale walnęła młotem.
Ona ma tylko młotek chyba.
Patrz, bije kogoś tam biednego człowieczka. Dobra, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Mhm.
Ja teraz sobie tutaj wskoczę na górę.
A ta kapibara jest słaba, ona ma czwarty poziom dopiero.
Nie, dobra, okej. I teraz na górę, nie, na górę. Nie dostanę się tam niestety, dobra, to tutaj.
Kogo ona bije tam?
Tak, tutaj, tutaj się dostanę. I teraz to, no nie, nie mogę wyżej wejść? Jakim cudem? O, teraz.
O kurczę, kapibara wszystko niszczy, uważaj tam.
Oj, spokojnie, spokojnie. Ja tutaj sobie wchodzę na górę, żeby być bezpiecznym, no nie mogę.
Dobra.
Iść, no nie mogę. Nie mam już kolejnego skoku, żeby tam przejść. Mogę sobie co najwyżej stać tutaj na dachu. Dobra, ta kapibara mi nic nie zrobi, patrzcie.
No i ona chyba idzie do mnie.
Ona tam chodzi, potężna jest, patrz, ale gigantyczna.
O nie, piłkę rzuca!
Dobra. Eee, kapibaro, akurat piłkę to ty zostaw. Dobra, zakręćmy sobie kołem fortuny i sprawdźmy, co nam wypadnie.
Invisibility, mamy niewidzialność.
Niewidzialność! Ej, to jest O P, super to jest.
Wow, to akurat nam się bardzo przyda.
Wow!
Smoke bomb, no tego nie wiem.
Ja mam smoke bomba!
O właśnie, jak to działa, co nie? I anti-gravity kolejne.
No pewnie taki smoke rzucasz i ten się pojawia.
To ja sobie teraz anti-gravity wezmę i wejdę na samą górę tego tutaj. O, patrz. Ej, patrz, jestem na samej górze zamku. I ona mi już tu kapibara nic nie zrobi. Kapibara, kapibara. Patrz, kapibaro, ja tu jestem, kapibaro, hejka.
Muszę ciebie znaleźć jak najszybciej. Jesteś na zamku, tak?
Kapibara versus ogromny smurf cat. Kto wygra?
O nie!
Smurf cat musi wygrać. Let's go.
O nie, kapibara tu jest!
Oh my god, ona zniszczyła prawie cały most. Ja...
No właśnie, ja tak chciałem pić nad tym mostem.
A ja jestem na samym czopku tego e, zamku. Ona mi nic nie zrobi.
O nie, atakuje kogoś.
O nie! Gościu, jesteś roz... Dobra, gościu został rozwalony. Ile zostało osób?
Nie, no rozwalony gościu.
Dwa, cztery, pięć tylko!
Dużo.
Już...
Ej, to nie dużo.
A, tylko pięć. Ogólnie przegrało już znacznie więcej.
Ej, ona na mnie patrzy.
Tylko cztery osoby teraz przegrały, ten, zostały. Dwie minuty.
Kapibara na mnie patrzy.
Dwie minuty na to, żeby kapibara kogoś jeszcze rozwaliła.
Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Eee, półtorej minuty. Uciekaj, ptyś, uciekaj, ptyś, ja mam mega dobrą miejscówkę. Ej, patrz, ktoś tutaj do mnie przyszedł. Siema! Siema, siema, siema!
A, uciekam.
Uciekaj, bo ona cię teraz klepie. Widzę cię, ptyś, jak uciekasz. Widzę cię, ptyś, jak uciekasz.
Patrz, smoka dałem, ale on duży jest.
Uważaj na siebie, uważaj. O!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Ona tam została. Dobra, czekamy, aż e, zostanie pokonana kapibara na sto procent. A, widzę! A! Ptyś! Ty spadłeś z tego dachu na dół?
No, no bo ja nie myślałem, że tam nie można.
O nie, z tego mostu.
A widziałeś to?
Niestety. Tak, widziałem, tylko trzy osoby już zostały, więc obserwujmy, co tu się wydarzy.
Ty, wow.
Patrz, on goni tego typka tutaj. Pi- minuta została i to będzie koniec naszej kapibary. To będzie twój koniec ostateczny. Będziesz rozwalona. O, increase god chance. Dobra, następna gierka będę na pewno godem, to jest pewne, ponieważ sobie zwiększę szanse maksymalnie. Ej, patrz jak zwiększam, sto procent sobie dam. I to się musi wtedy wydarzyć. Dobra, biorę to. Okej, ile już mam? trzydzieści osiem to jest maksymalnie? Czy mi się wydaje? I patrzcie, kapibara ogromna jest już centralnie pod nami. I ona tutaj już nic nie zrobi. O, ci kręcę, może to co najwyżej rozwali jeszcze cały ten, e, całą tą tutaj miejscówkę, ale raczej to już jej nic nie da. Ja sobie cały czas zwiększam szansę na to, żeby być w kolejnej rozgrywce właśnie takim potworem jak ta kapibara. Zostało pięć sekund tylko. cztery, trzy, dwa, jeden i słuchajcie, mamy to! Wygrana! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.